Cześć wszystkim, tu Enni, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z moją wygraną, którą otrzymałam od Eweliny z kanału Scrapbooking by Evela. Jeżeli nie znacie jeszcze jej kanału, to ja Was serdecznie do niej zapraszam. Link jak zwykle będzie na dole w opisie. No, Ewelina tworzy przeróżne prace skrapowe, e, głównie są to oczywiście kartki i albumy mniejsze czy też większe. E, naprawdę piękne je robi, więc warto zajrzeć. No też oczywiście jakieś metryczki, pudełka, no przeróżne rzeczy takie, tak jak mówię, skrapowe, więc no jeżeli macie ochotę zajrzeć, to no wejdźcie sobie tam w link i sobie zobaczcie. No i ja oczywiście na wstępie Ewelinie bardzo dziękuję za tą wygraną. Ona jakiś czas temu zorganizowała taką fajną zabawę, właśnie konkurs, no i udało mi się wygrać i no nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co też się tutaj znajduje, ponieważ wygraną była paczka niespodzianka, więc kompletnie nie mam pojęcia, czego mogę się tutaj spodziewać. Jak widzicie, to jest wszystko zapakowane. Specjalnie czekałam, żeby nagrać sobie. Przyszła paczuszka no przed chwilą właściwie, ale jeszcze musiałam gdzieś lecieć. No i tak pomyślałam, że sobie nagram to teraz. Mam nadzieję, że zdążę, bo mam jakieś takie pół godziny, bo zaraz muszę lecieć po dzieci do szkoły. Ale wiecie, jakbym nie nagrała teraz, to bym mogła dopiero wieczorem i to też niekoniecznie, bo w sumie dzisiaj się umówiłam ze znajomą na wspólne tworzenie. Właśnie tak gdzieś w godzinach, gdzie dzieci już powinny spać. Więc no do jutra to już bym w ogóle <laughs> chyba nie wytrzymała do wieczora, no bo wiecie, w dzień to hałas i nie ma jak nagrywać. Także mam nadzieję, że zdążę sobie tutaj z Wami zobaczyć zawartość tej paczuchy. No i co, zapraszam Was do takiego wspólnego oglądania. Jeżeli lubicie takie rzeczy właśnie oglądać, to będzie mi miło, jak zostaniecie ze mną cieszyć się tą radością. Dobrze, i przechodzimy do otwierania. Naszykowałam sobie tu już nożyczki. Jeszcze sobie odsłuchałam, co tam nagrałam na wstępie. I tak, żebyście nie pomyśleli, że ja się po nocach z koleżanką spotykam na tworzenie, to oczywiście chodziło mi o takie e, wspólne tworzenie na kamerkę. My się umówiłyśmy, że się będziemy łączyć i, i razem gdzieś tam coś sobie robić. E, więc e, tak. E, gdzie tutaj się otwiera? Piątek to taki najlepszy właśnie dzień na takie, wiecie, bo nie trzeba wstawać później na drugi dzień do tej szkoły, więc tak lubię czasami się umówić. E, wtedy mam najwięcej czasu w sumie na te nasze cudowne hobby.
Więc taki też miły wieczór czeka. Już są jakieś plany. A jeszcze wcześniej też będzie fajny live, na którym też zamierzam być, więc no dzisiaj będzie, myślę, twórczo. No i tutaj jeszcze do tego taka radość. No i co? Otwieramy. Wszystko ładnie widzę zabezpieczone. No i co my tutaj mamy? Sobie pościągam to wszystko. Ojej, chyba to będzie karteczka. To sobie zostawimy na koniec, ale już się cieszę, jeżeli tam będzie kartka, bo wiecie, prace takie ręcznie robione to są najfajniejsze rzeczy w paczce, no bo tego, wiecie, sobie nie kupimy. To jest już fajna taka pamiątka na, myślę, całe życie, więc to mnie zawsze najbardziej w paczkach cieszy. No i tutaj widzę jakieś napisy i tu chyba już nic nie ma, także to sobie już odłożymy na bok i będziemy przeglądać zawartość tej paczuszki. Tutaj widzę napisy. O, więcej napisów. Tu są pewnie z tych przeróżnych bloczków z lemona. No ja wszystkich nie mam, więc pewnie jakieś tutaj się trafią, których nie mam. Ale tak teraz, wiecie, nie skojarzę od razu. Tak to mi się nie kojarzy, żebym coś miała takiego. Eee, na pewno. Ale nawet jak mam, to wiecie, czym więcej napisów, tym lepiej. Także to mi nigdy nie przeszkadza, że mam napisów więcej, bo wiecie, to się używa praktycznie w prawie każdej pracy, bo i w albumach daję napisy, i w kartkach, także bardzo się już cieszę. Nie chcę Wam tym szeleścić, ale no troszkę muszę, jak otwieram razem z Wami. Dobra, jakoś może sobie to wszystko wysuniemy od razu, żeby to też wziąć już na bok. No i na wstępie mamy moje ukochane różne gnieciuszki, które ja uwielbiam. Czy to są te Old Fashioned Ribbon, czy tak jak te Scrap and You też nieraz kupuję. Takie właśnie kolorki fajne, słuchajcie, wielkanocne, wiosenne, więc jak najbardziej się na pewno przydadzą. Może nawet do jakichś kartek już, czy jakiegoś albumiku takiego wielkanocnego. To jak zostanie, też będzie świetna nawet do jakiegoś jesiennego, słuchajcie, później. Więc zobaczymy, ale nie mam tych odcieni na pewno, bo bym skojarzyła. Ja właśnie mało kupuję takich kolorów, a potem jak przychodzi wiosna, właśnie Wielkanoc, to się okazuje, że nie mam. <laughs> Więc bardzo fajnie. No i mamy tutaj coś słodkiego, więc na pewno sobie tutaj, myślę, z całą rodziną zjemy, także dziękuję. No i są tekturki. To chyba też już właśnie kiedyś dostałam, albo w jakimś gratisie, albo od kogoś w wymiance, ale ta ramka jest bardzo ładna z Craftuli. Więc wiecie, ja tekturek ogólnie nie kupuję sama, więc raczej się mi nie powtórzą, bo mój mąż, wiecie, wypala na laserze, ale jak, jak jakieś mam, otrzymam, to jak najbardziej używam z innych tam firm. Zupełnie mi to nie przeszkadza, a właśnie Craftula ma bardzo ładne te tekturki, podobają mi się zawsze te rameczki od niej, więc super. No i widzę tu stempel.
Ale fajny taki, słuchajcie, kurczaczek niemowlak, ale to jest urocze. I od razu z wykrojnikiem. No, troszkę, wiecie, cały czas gdzieś mi się marzy ćwiczyć kolorowanie stempli, ale nie mam za bardzo takich produktów dobrych do tego, jakby jeszcze się nie skupiam na tym. Wiem, że przyjdzie na to czas, że w pewnym roku sobie postanowię, że będę przykładała się do kolorowania, ale wiecie, nie można wszystkiego naraz robić. No a fajny jest. No już próbowałam nieraz sobie takie stempelki kolorować, już sama kupuję różne takie, więc jak najbardziej się przyda. Może się uda zrobić jakąś kartkę wielkanocną. Tu patrzę sobie jeszcze, zawsze inne wzory są pokazane. Ten kotek też jest uroczy, albo te królisie. Ale fajna, taka zabawna ta kurka. Może właśnie nawet dla jakiegoś dziecka z taką kurką niemowlakiem można by było zrobić, albo gdzieś do rodziny, gdzie jest dzieciątko. I teraz zastanawiam się, czy bratu takiej nie machnę, bo on ma właśnie parę miesięcznego synka, więc może. Zobaczymy. No i są kolejne tekturki, takie wiecie, listeczki też z Craftuli. Też ich akurat nigdy nie miałam, więc fajnie. To można nawet sobie wyembosować na zielono i też do wielkanocno-wiosennych prac dołożyć. Więc bardzo fajnie. No i mamy bloczek ze Scrapboysów, taki z kwiatuszkami i listeczkami. Więc to jest, wiecie, tak uniwersalne. Może Wam pokażę w sumie wszystkie, bo może nie każdy zna. Tu są listeczki, kwiatuszki, takie, takie bardziej intensywne, takie i tu takie delikatne, różowe. Te są ładne. I coś takiego. I to już się powtarza, one są tak podobne, że już nie wiem. No tak, to się już powtarza. I one są razy cztery, jak dobrze pamiętam. Tak. No i z tyłu są, tak jak myślałam, jak zwykle rameczki. I, i nie, tu też rameczki, bo czasami są tu napisy. <laughs> No więc taki bloczek, wiecie, kwiatów nigdy nie za dużo. I taki tego nigdy w życiu nie miałam i w sumie nawet tak nie widziałam, wiecie, na żywo, żebym... Ale to też jest do kolorowania, czyli tutaj mi Ewelina sugeruje, żebym się jednak wzięła za to kolorowanie. No, właśnie no nie kupowałam, bo jeszcze nie miałam takich, wiecie, planów na teraz, żeby się uczyć kolorowania, ale chciałabym bardzo. I o tym też w sumie nieraz wspominałam już. Fajne te ptaszki są, takie tło. Patrzę na to, bo teraz jest akurat bingo na A T C w szarych kolorach, więc tak <laughs> przez to się tak przyglądam tym ptakom, czy by ich nie użyć. No zobaczymy u, u Grety. No i tutaj mamy kwiatuszki bardzo fajnie, będę już miała coś, jak w końcu się wezmę za to kolorowanie. Ładne są, bardzo mi się podobają te tutaj, te pierwsze. Tu już takie mniejsze, tu już troszkę takie bardziej ambitne, myślę, kolorowanie. Tutaj są też z tyłu tła, ale ja myślę, że to bym sobie wolała wycinać i kolorować.
No i listki. Chociaż listki łatwo sobie, wiecie, akwarelami na zielono, na różne odcienie pomalować. Więc może sobie siądę do tego, nawet na dniach. Czy właśnie do jakichś nawet ateciaków można spróbować. E, te ptaszki, ale one są cudowne. Ja kiedyś właśnie w jakiejś wymiance A T C dostałam jeden arkusz chyba właśnie z ptakami. Nie wiem, czy to były te, czy to jakieś tam inne. Już teraz nie pamiętam. I są wianuszki. E, wianuszki i ramki. O, te ramki są też fajne, można sobie je wykorzystać nawet takie i zrobić jakąś kartkę nawet czarno-białą. Ale te tło jest ładne z tymi kwiatami, bardzo mi się też podoba. No i tutaj jest już chyba od początku, więc fajnie. Część sobie ja pomaluję, jeżeli coś nie wyjdzie, mam więcej i myślę, że też część może ze mną córcia pokoloruje i może właśnie sobie zrobimy z takich y, ateciaki jakieś właśnie. No fajnie, fajnie, super, bardzo się cieszę, e, bo sama bym sobie pewnie tego nie kupiła, e, przynajmniej teraz, tak jak mówię, w przyszłości może, może tak, ale no fajna rzecz taka, której też nie mam, bo u mnie to ciężko trafić, wiecie, w coś, czego nie mam, no nie? No i przechodzimy, myślę, do takiego najważniejszego, czyli kartki, bo podejrzewam, że to jest kartka, no cóż by innego. No i jest karteczka, ale fajna, radosna, słuchajcie, zobaczcie, czekajcie, spróbujmy delikatnie. Ale słuchajcie, taka naprawdę radosna, e, no te emotki. <laughs> Tutaj mi chyba Ewelina mm, całuski śle tutaj. E, no, taka bardzo, wiecie, radosna, pozytywna e, i słoneczna. No teraz jest tak pochmurnie za oknem, że mimo, że nagrywam to w dzień, e, oświeciłam sobie światło i, i nagrywam tak, jakbym to nagrywała, wiecie, wieczorem. No bo się nie da, bo jest tak pochmurnie, że po prostu leje w ogóle, niby jest cieplej w końcu dzisiaj, bo jest tam prawie dziesięć stopni, ale po prostu non stop pada i jest naprawdę tak niezbyt <laughs> fajnie. I tęsknię już za taką właśnie wiosną, wiecie, słońcem, ona jest naprawdę bardzo taka słoneczna, radosna, no i zabawna taka przez te emotki. Super karteczka. Ciekawa, czegoś takiego jeszcze nie widziałam z takimi emotkami. Fajny pomysł i w ogóle ta czarna baza fajnie do tego wygląda z tym żółtym. Tak z pszczółką mi się to skojarzyło. <laughs> I kwiatuszki jakie ładne. Nie wiem, czy to właśnie sama robiła, bo to tak chyba sama. I tu mamy listeczki, sznureczek, pół perełki, które ja, wiecie, uwielbiam. No i tutaj macie namiary. Piękna jest. I jeszcze sobie może przeczytam środek, to już zostawię dla siebie. Oj, napisy białe na czarnej bazie super wyglądają. W ogóle masz bardzo ładne pismo, ci powiem. Ja teraz, wiecie, prowadzę bujo, więc chciałabym się nauczyć ładniej pisać i zawsze doceniam.
Tak, bo to był właśnie konkurs z okazji ćwierć tysiąca subskrypcji na kanale Eweliny, także zapraszam Was do niej, nabijajcie jej, jeżeli nie znacie, to na pewno będzie jej miło, jak jeszcze więcej się u nich tych subskrypcji pojawi. No ja zaglądam już od jakiegoś dłuższego czasu, jak tylko gdzieś tam mi wyskoczył kanał Eweliny na główną, weszłam, mi się spodobało, od razu zostałam i tak już od jakiegoś dłuższego czasu ją obserwuję. No, dziękuję Ci tutaj bardzo i za piękną kartkę. Na pewno doda troszkę słońca, jak ją sobie teraz postawię na półeczce, może przywoła tą wiosnę, której tak brakuje, a jak nie, to chociaż sobie na nią popatrzę i tak będzie troszkę radośniej. No i za te przydaśki, za słodkości. No ale mówię, no na ten bloczek, no to mówię, muszę siąść do kolorowania z córą, bo fajne, fajne, naprawdę. Może jednak trzeba się zabrać za to kolorowanie tak. No i ten stempelek też jest bardzo fajny. No chyba muszę zrobić jakąś kartkę z taką kurką. No zobaczymy, czy się uda. No i to sobie oczywiście też wykorzystam. Myślę, że sobie nawet zostawię na wierzchu, to wtedy, wiecie, szybciej sięgnę. No i te kwiaty oczywiście też się przydadzą. I to już, wiecie, do wielu, wielu prac. Tak samo napisy, czy tam też wstążki. Także bardzo, bardzo mi jest miło. No i jeszcze raz Ci tutaj dziękuję za super paczuszkę. Sprawiła mi tutaj dużo radości, ale mówię, szczególnie ta kartka, bo, bo taka jest właśnie, że się od razu człowiek uśmiecha. <laughs> No. I już Was nie będę tutaj trzymać dłużej, bo nie chcę tutaj Was już przedłużać i tracić Waszego cennego czasu, więc taki krótszy też dzisiaj będzie filmik. No i Was zapraszam na kolejne, bo ja mam sporo, sporo nagranych już do przodu i jakichś takich filmów z drobniejszymi pracami i z jakimiś takimi większymi, także no, mam nadzieję, że zdążę też w miarę szybko wszystko pokazać, bo już tak wypada za wielkanocne prace się brać, choć ja jeszcze muszę zrobić kilka komunijnych najpierw, zanim będę mogła kartkować, więc jak zwykle będę kartkować wielkanocnie, tak wiecie, na ostatnią chwilę. Właśnie sobie wczoraj zdałam sprawę, że jest tak miesiąc i trochę do świąt, więc już by trzeba było się zabrać. No i jak zrobię tylko te prace komunijne, tam zaproszenia i jeszcze mam dwie prace, to siadam do kartkowania i mam nadzieję, że też się zaczną pojawiać u mnie jakieś takie inspiracje, no już wiosenno-wielkanocne. E, więc życzę Wam miłego, słonecznego mimo wszystko dnia. Na dziś to tyle. A Tobie, Ewelinka, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za paczuchę. Pa, pa!